Witam wszystkich, dzisiaj 20 czerwca, a więc Dzień Piwa Grodziskiego. Piwa lekkiego, orzeźwiającego i na ten dzień przygotowałem Wam taki krótki test porównawczy trzech wyróżniających się piw w stylu grodziskim. Uznałem, że większy test by mnie chyba położył, więc trochę ten film potnę. Pokażę najpierw sekwencję nalewania, potem wygląd każdego piwa, no i powiem, co mi się osobiście, że tak powiem, najbardziej spodobało. Proszę się tym nie sugerować, to jest oczywiście ocena subiektywna i przechodzimy do testu. Wszystkie piwa są porządnie schłodzone do temperatury wymaganej przez producenta. Piwo grodziskie, a la grodziskie, Piotrek z Bagien wygląda w ten sposób. Oczywiście autorskie piwo browaru Jan Olbracht. Drugie piwo to Zosia bądź Sofia. Piwo uwarzone przez browar Olimp za pomocą i na przykładzie receptury Łukasza Szynkiewicza z Gdańska. No i zobaczymy, czy wyznacznik stylu. A to piwo było już na kanale Browar Gdynia, ale jak już test robić, to robić test. Piwo z Grodziska na drożdżach grodziskich. Wiele mitów narosło. Oczywiście piwo grodziskie nie jest jedynym polskim stylem, jak to niektórzy mówią, no bo są na przykład z porterem bałtyckim. Jedziemy. Piotrek z Bagien. Piotrek z Bagien to ekstrakt 8% wagowo, czyli tak nie do końca. Alkohol 2,7 objętościowo, 24 IBU. Sofia. Ekstrakt 7,8% wagowo, czyli dobrze, 2,7% alkoholu, czyli mamy ten sam alkohol w tych dwóch piwach, tylko że tutaj jest 7,8 plato, tu jest 8. IBU 21, piwo pasteryzowane. Co do Piotrka z Bagien. Dobra, dojdziemy do tego. Piwo z Grodziska. Krążą legendy, czy to piwo faktycznie uwarzone jest w Grodzisku, czy może gdzie indziej. Dane 7,7% alkoholu, czyli praktycznie w stylu 3,1% alkoholu, objętościowo 2,5% wagowo. Dobrze. Lekkie, pszeniczne, dymione.
Skład. Jedziemy ze składem tego piwa i już mówimy. Woda z Grodziska Wielkopolskiego, co jest wielkim atutem. Słód pszeniczny, suszony dymem dębowym, chmiel, to jest Magnum i lubelski, drożdże grodziskie w cudzysłowie, zawiera osad drożdżowy, jego struktura ulega zmianie z czasem, co jest cechą naturalną. Sofia. Sofia, to jest skład: woda, słód pszeniczny, grodziski, chmiel Junga, taki single hop, drożdże Safel US 05. No, czyli piwo generalnie praktycznie do tworzenia w domu każdego z nas, no ale pewnie, no ciekawy jestem, czy Łukasz to piwo ważył na US 05. Ekstrakt 7,8, alkohol 2,7, IBU 27, piwo pasteryzowane. No dobra. Piotrek z Bagien, czyli autorstwo, nowa praktycznie etykieta. Ten program nie jest o etykietach, więc nie będę jej komentował. Oczywiście, co? Jan Olbracht. Składniki: woda, słody pszeniczny, wędzony dębem, pilzneński, czyli nie do końca zasyp taki w 100% grodziski, granulat chmielowy, drożdże piwowarskie. O, ale skucha, chyba największa skucha w tym momencie. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Dobrze. Kapsel Jan Olbracht. Czarny, oczywiście się nic nie ostrzy. Sofia, czarny goły. Najładniejszy kapsel, czyli w kategorii najładniejszy kapsel, wygrywa oczywiście piwo z Grodziska. Też się nie ostrzyło. Nalewamy. Piwo z Grodziska. Mocne nagazowanie. Szkło. Jako, że jest to generalnie jakiś odnośnik wzoru, więc szkło oryginalne z Grodziska. Ogromna piana. Stylowa, biała, dobrze zbudowana poducha z piany. Proszę. Burza. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Bardzo klarowne, jasne, nawet nie słomkowe. No piana, czy ja muszę komentować pianę? Pięknie zbudowana, piękna. Nie ma żadnego oczka grubego. Ten szał tutaj na dole, który praktycznie ta pojemność, która tutaj cały czas rośnie, on będzie budował tą pianę. Piana idealna, poducha, proszę. Gejzerowa. No po prostu bez komentarza. Numer 1. Na razie. Może mi się uda zgrać te 2000 subów z tym testem Grodziskiego. Tak nie do końca jestem pewny, ale to. Sofia. Jan Olbracht. Nagazowanie też spore, ale już mniejsze niż w piwie z Grodziska.
Wydaje mi się, że mniejsza wędzonka niż w piwie z Grodziska. Piwo tak samo jasne, nalewamy tak samo, żeby nie było. Piękna piana w takim samym kolorze, biała. Nalewam bez drożdży, żeby było mniej więcej równe porównanie. No, szkło nie jest grodziskie, ale szkło pszeniczne to przecież też dobre szkło. Chyba jaśniejsze niż piwo z Grodziska, proszę bardzo. Czy jaśniejsze? Nie, nie jaśniejsze. Piwo z Grodziska jest jaśniejsze. Nie wynika to ze szkła, ponieważ patrzę się tutaj mniej więcej, gdzie jest taka sama, powiedzmy, głębia. Obydwa piwa opalizujące, od spodu tak samo zbudowane, równo, piana taka sama, krótko mówiąc. Za chwilę zajmiemy się aromatem. Okay. Nie pomieszamy butelek. I teraz lecimy z Piotrkiem z Bagien. Nagazowanie podobne do Jana Albrechta. Tutaj jest wędzoność zbliżona do szynki, nie do dymu z ogniska. Lejemy. Piana trochę strzela, zachowuje się chyba najsłabiej. Piwo jest najbardziej żółte, nie jest jasne, nie jest słomkowe. Proszę, zbliżenie na pianę. Piana najsłabiej zbudowana. Proszę. Bardzo duże oczka, praktycznie śmiało można powiedzieć, że jeżeli chodzi o pianę, piwo najsłabiej prezentuje się. Troszeczkę jest za żółte, przypomina pilsa, no, krótko mówiąc. Przejdźmy do aromatu. Skoro trzymam Piotrka z bagien, lecimy. Średnio przyjemna, a praktycznie dla mnie nieprzyjemna szynkowość pochodząca, wędzoność pochodząca z szynki takiej otwartej, ten kiedyś jak były te z kluczykiem, ham, nie? To mniej więcej tego typu. Nie do końca to jest przyjemne. Sofia. Aromat wędzonego słodu, już zbliżony do takiego dymu z ogniska, aczkolwiek nie jest on jakiś tam porywający, ale nie ma szynki. No, tu mogę dolać, bo zobaczcie, bardzo dużo mi się, chociaż jest to mniejsza butelka, ale bardzo dużo mi się uchowało tego piwa. Piwo z Grodziska. No piana, <laughs> słuchajcie, góry piany. Piana number one.
Coś tu się dzieje z tym piwem. Aromat też nie do końca przyjemny. Nie ma tutaj szynki, typowej takiej szyneczki z konserwy, ale nie jest do końca przyjemny aromat dymu z ogniska. Kurczę, jakby trochę z zgniłymi jajkami poleciało.
I nawet ma słaby kolor.
Dobra, więc tak, podsumowując pierwsze rozdanie. Jeżeli chodzi o kolor, kolor z pewnością piwo z Grodziska jest najbliższe stylowi, Sofia na drugim miejscu, Piotrek z Bagien na trzecim, gdzie kolor kompletnie już odbiega od stylu, tak mi się wydaje. Piana, piwo z Grodziska number 1, Sofia number 2, albo praktycznie number 1 ex aequo, ale powiedzmy, że numer 2. Piotrek z Bagien daleko, daleko za konkurencją numer 3. Na tym kończymy teścik, przynajmniej tą część. Przyniosę sztuczne oświetlenie, ponieważ zmrok zapada szybko. Światło już sztuczne zapalone, wobec tego kręcimy dalszą część testu. Jeżeli chodzi o pianę, jest to piana po takich 2 minutach. Wygląda tak. Oczywiście piwo z Grodziska. Sofia. Kolor ładny. Piotrek z Bagien. Fajne, klarowne, ale za żółte. Piana. Dobrze, to zacznijmy od Piotrka z Bagien. Aromat jeszcze raz. Trafiła mi się taka, a nie inna butelka. Aromat po prostu szynkowy. W smaku również. Jak mówię, ja nie lubię takiego aromatu, a więc to piwo generalnie już jest praktycznie skreślone u mnie. Nie wiem, co za chmiel został tu użyty. Napisany jest granulat chmielowy. Nie wiem, jakie drożdże. Po prostu drożdże piwowarskie. Myślałem, że drożdże, kurczę, piekarskie.
Nagazowanie trochę za niskie. Co tu jeszcze o tym piwie mogę powiedzieć? No 8 BLG. Gładkie. W miarę orzeźwiające, no gdyby nie ta szyneczka, to byłoby fajnie. Sofia. Na Jundze, na US 05. US 05 generalnie powinny dawać aromaty owocowe, więc sam jestem ciekawy, jak ta Sofia smakuje. Piwo opalizujące, wlałem wszystko już. Opalizujące, w miarę jednolicie rozłożona jest ta opalizacja, czyli w niczym nie przeszkadza. No piana mogła być lepsza. Zupełnie inne od Piotrka z Bagien. Kompletnie inna bajka. Jak na swój ekstrakt 7,8 wydaje się bardziej pełne niż piwo z Jana Olbrachta. Aczkolwiek coś mi przeszkadza w tej wędzonce. Nie ma tutaj szynkowości. Dosyć według mnie słaba jest wędzoność dymu, ale któż wie tak naprawdę, jakie było piwo grodziskie. Czy ono było naprawdę mocno przesycone tym aromatem wędzonego dębu, czy nie. Czy było dobrze nagazowane, czy nie. No to wiedzą tylko ci, którzy pili. Wobec tego wypijmy grodziskie. No w aromacie coś tu nieprzyjemnego wyskakuje. Krótko mówiąc, siarkowodór, zgniłe jajka. A w smaku, kurczę, jest kawałek metalu. Nie miałem tego w butelce poprzedniej. To ciekawe. No kurczę, ewidentny metal. Ale mi się trafiło. <laughs> No i co teraz? W pianie numer 1, w wyglądzie wydaje mi się, że numer 1 bardzo ładne nagazowanie. Tutaj wszystko cały czas pracuje. Wygląda to bardzo przyjemnie. Piwo jakby najżywsze, no ale jednak no metaliczne. To ciekawe, bo butelkę, którą piłem jakiś miesiąc temu, zaraz po wrocławskim festiwalu, nie miała tego.
11 styczeń 2016. No. Trudny styl. Styl generalnie jak pils, mocno piwo opalizuje. No zobaczcie, no nie będę tu komentował piany, bo jest najlepsza. Natomiast jest w aromacie lekki siarkowodór, a w smaku jest lekka, nawet chyba nie lekka, metaliczność. Nie no, dosyć wyraźna. Sofia. Wyraźnie mniej nagazowana od piwa z Grodziskiego. Stonowana i bardziej wytrawna. Gdyby jeszcze miała przyjemną pianę grodziską i gdyby tutaj w tym szkle więcej się działo, no jest nagazowanie, ale ono już leci jakby na ostatkach. Za to piękne, proszę, jakie oblepianie. Jest coś w tym aromacie, co mi nie pasuje, nie potrafię tego określić. Piotrek z Bagien. No cóż. Ładne nagazowanie, brak piany i nie ten kolor. To są cechy charakterystyczne tego grodziskiego. Oraz przede wszystkim wędzonka objawiająca się mocną szynką. Werdykt. W chwili obecnej na te butelki, które mam, na pierwszym miejscu ustawiłbym Sofię z browaru Olimp. Na drugim <clears throat> miejscu piwo z Grodziska, na trzecim miejscu ostatnim, ale również medalowym Piotrek z Bagien. No cóż, drodzy, to jest moje zdanie, możecie mieć zgoła inne. Jak już powiedziałem, trafiła mi się butelka Grodziskiego z metalem. Poprzednia, którą spijałem, którą przywiozłem z Wrocławia, nie posiadała tego metalu. O tyle dziwne, że piwo wyjąłem z lodówki we Freshu i cały czas było w lodówce, non-stop. Więc nic się złego nie powinno stać. No ale najwidoczniej stało się. Wszystkie piwa były schłodzone do około 4-5 stopni.
Powiem jeszcze inaczej. Tak naprawdę no, pamiętam smaki z festiwalu, gdzie też również Jacer z Nepomucena proponował grodziskie w takich dwóch wersjach i to było chyba dziesiątka, trochę mocniejsze. Ale było jeszcze inne od tych trzech, które mam. Każdy browar stara się odtworzyć grodziskie jak najlepiej. Wiadomo, że nikt nie chce, żeby piwa wyszły nijakie. Dlatego ze swojej strony dziękuję wszystkim browarom za to, że tym trzem zwłaszcza, że mogłem przeprowadzić test piw grodziskich. Jeszcze rok temu nie było to możliwe. Nie przetestowałem wszystkich oczywiście piw grodziskich, bo ich się pojawia coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. No człowiek, to jest ta dobra wiadomość, że człowiek nie jest w stanie już ogarnąć tego, że tych wszystkich piw, które się pojawiają, człowiek pracujący, bo no musiałby człowiek <laughs> codziennie wbijać kilka piw, tak? Co jest chyba niemożliwe. Chyba że zajmuje się tym człowiek zawodowo. No mam sentyment do piwa grodziskiego. Co ważne, piwo grodziskie nie jest moją bajką. No ale tutaj ewidentnie siarkowodór, kurczę, i metal. W Sofii, no nie potrafię tego określić. Jest coś, co mi przeszkadza. Trudno mi powiedzieć co. Czyżby to były warzywka? Coś się tutaj pałęta. Kurczę, no wygląda trochę jak warzywka. Wygląda. W aromacie. Czuć. Coś jest, coś jest, coś jest. To nie jest wędzoność. To nie jest wędzonka. Ale i tak z obecnych tutaj butelek wygrywa Sofia. No, jestem trochę zawiedziony Piotrkiem z Bagien, ponieważ więcej sobie obiecywałem po tym, ale już jak lałem, zobaczyłem ten kolor, chociaż piwo jest sklarowane, jakby, ale no... No i kurczę, ta szynka i lekkie masełko w tej chwili. Piwo się ogrzewa, no nawet nie lekkie. Była szynka, wędzoność objawiona szynką, w tej chwili jest masełko, podobne do czeskich piw. O, już nawet proszę zobaczyć, jak tak trzymam, już je czuję.
Niekoniecznie musi być to w każdej butelce. Ja dzisiaj, kupując piwa z Nepomucena w sklepie w Gdyni, też zauważyłem brzydką sprawę, kiedy Nepomucen wyraźnie na etykiecie pisze, jest napisane, Nepomucen pisze, żeby trzymać piwo w temperaturze 5 stopni, a ono stoi sobie w regale drewnianym. Co więcej, no akurat tam słońce nie operuje, ale są sklepy, gdzie operuje słońce i cóż z tego, że browar zrobi dobre piwo, no, skróci datę jak Nepomucen do 2 miesięcy, bo dzisiaj kupiłem z datą dwóch miesięcy, żytnią Rye Smoked IPA. No ale to stoi na półce w 15 stopniach, ba, w 20 stopniach. To jak to piwo ma się nie zepsuć? Wychodzi masło. No niedobrze to masło wychodzi. No ale nic na to nie poradzę. Pianę trzeba mocno śrubować, żeby się tworzyła. Nie przeciągając. Sofia, piwo z Grodziska, Piotrek z Bagiem. Nie ma siły, nie było ustawki. Do zobaczenia. Życzę wszystkim miłego weekendu mimo wszystko.